Kochani Karolino i Macieju, drodzy goście, spotkaliśmy się tutaj, by być e, świadkami połączenia się dwóch kochających się osób. Wśród tych drzew, wśród śpiewu ptaków założycie sobie obrączki jako symbol waszego związku i waszej miłości.
Każda z dziewczyn coś, coś nie pasowało, nie? A tutaj e, od tego pierwszego kontaktu, gdzie złapaliśmy ten idealny kontakt.
A Maciek znowu jest taki e, zawsze krok do przodu, o, w ten sposób. E, jest czuły, jest dobry, e, kochany, zawsze umie mnie wesprzeć. E, pozytywnej energii ma bardzo dużo, czasem nawet za dużo.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the jeweler, I put rocks all in my watch.
I said I like it like that.
I said I like it like that.
I said I like it like that.
I said I like it like that. Diamond District in the chain. Mm. Certified, you know I'm gang. Drop the top and blow the brain. Woo! Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah.